Super, fajnie. Ja nazywam się Michał Szczygieł, to jest mój wspaniały zespół. Zróbcie dla nich hałas!
Michał Szczygieł z zespołem zagrał energetyczny koncert i złapał świetny kontakt z publicznością podczas imprezy plenerowej Powitanie Wakacji Dzień Dziecka w Dywitach.
Nie przestanę zaskakiwać siebie sam.
Wcześniej na scenie przed główną gwiazdą zaprezentowały się również gminne młode talenty wokalne i muzyczne. Samo wydarzenie od 2016 roku ma charakter ponadlokalny, a w tym roku okazji do świętowania nie zabrakło.
Właściwie to prawie trzy idee mamy dzisiaj tego wydarzenia dzisiejszego w Dywitach, ponieważ no, po pierwsze to jest Gminny Dzień Dziecka, po drugie powitanie wakacji i po trzecie, tak to się fajnie zbiegło kalendarzowo, że to także Dzień Ojca. I takie trzy wydarzenia właściwie dzisiaj obchodzimy. Już od paru lat, w pierwszą niedzielę po zakończeniu roku szkolnego, właśnie obchodzimy Dzień Dziecka i powitanie wakacji. To jest takie kluczowe, żebyśmy w dobrym humorze, w dobrym nastroju, z impetem weszli właśnie w tę przestrzeń wakacyjną tych 2 miesięcy, które w najbliższym czasie przed nami.
Nastroje podczas wydarzenia w Dywitach były znakomite, a to z pewnością za sprawą zorganizowanych przez gminę atrakcji. Każdy mógł znaleźć coś ciekawego dla siebie. Na przykład na jednym ze stoisk można było nauczyć się majsterkowania.
Co ciekawego tutaj dzisiaj robicie?
Sprawiamy fajną zabawę w sumie tak naprawdę dla dzieciaków głównie, no dla rodziców też myślę. Jest to taka forma właśnie majsterkowania, tak się też nazywają nasze warsztaty, czyli majsterkowo, gdzie no, dzieciaki muszą się wykazać umiejętnościami no właśnie takiego drobnego powiedzmy majsterkowania, tworząc w tym przypadku dzisiaj akurat fajne obrazki, ale też mieliśmy fajne skrzynki takie na narzędzia, które dzieciaki konstruowały własnymi siłami, więc tak myślę bardzo fajne zajęcie. Dzisiaj coraz rzadziej w sumie dzieci mają okazję w ogóle uczyć się takich umiejętności jak właśnie tak przysłowiowe wbijanie gwoździ, a u nas my pomożemy, pokażemy, myślę, że to może będzie jakiś zapalnik, że ktoś z tych młodych ludzi w przyszłości będzie chciał właśnie pomajsterkować.
Chętnych, by skorzystać z kreatywnych warsztatów majsterkowania nie brakowało, a stoisko Castoramy było nieustannie oblężone.
Cześć, powiedz nam, co robisz ciekawego?
Serduszko robię.
Wbijam gwoździe i robię gwiazdkę.
Powiedz, trudno jest zrobić taką gwiazdkę?
Trochę tak, męcząco.
A jak się bawisz dzisiaj w Dywitach?
Super.
Robię z Deski i gwoździków obrazek.
Powiedz, to jest trudna sztuka?
Tak.
Robić takie właśnie dzieło?
Trochę tak. I jeśli ktoś lubi, no to tak.
Powiedz, jak się bawisz dzisiaj w Dywitach?
Bardzo fajnie.
A co ciekawego jeszcze robicie tutaj?
Robiliśmy sobie zdjęcia w fotobudce, ja występowałam na scenie. Skakaliśmy na dmuchańcach.
Impreza odbyła się na zmodernizowanym stadionie w Dywitach. Co roku na murawie powstaje olbrzymi dmuchany park rozrywki. Są też liczne strefy animacyjne, w tym malowanie buzi, czy pokazy ratownictwa PCK Olsztyn. Wśród atrakcji znalazło się też koło fortuny z nagrodami, konkursami, a także fotobudka, w której można było zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie. Impreza była doskonałą okazją do integracji lokalnej społeczności.
Powiesz nam, jak się bawisz?
Bardzo dobrze.
A co ciekawego tutaj robiłaś?
No, głównie te nadmuchańce. Super, super.
Dobrze. Bardzo dobrze. Jesteśmy tutaj od chwili, ale no w sumie dobrze jest. Dobrze, teraz po diabełki idziemy do straganu i wszystko dobrze na razie.
Jak zwykle przygotowane bardzo dobrze, tak?
Pana wrażenia?
Tak jak zawsze, pozytywne. Jesteśmy już tutaj któryś rok z rzędu, także naprawdę w porządku.
Jak się bawimy? Jak zwykle jest pełen profesjonalizm, dużo jest fajnych atrakcji dla dzieci. Dzisiaj chyba bije namiot Castoramy o głowę, bo jest dużo ciekawszych nowych rzeczy. Świetna muzyka. My jak zwykle kibicujemy czelofanom co roku od 5 lat, bo córka też gra na wiolonczeli.
Pana wrażenia?
Moje wrażenia oczywiście pozytywne. Jesteśmy co roku i polecamy wszystkim. Tylko w tym roku troszkę pogoda nie dopisała, ale czekamy na finał, na występ. Mam nadzieję, że będzie gorąco i wesoło. Zapraszamy.
Gmina Dywity zaprasza na swoje liczne, ciekawe imprezy. Szczegółowe informacje na ten temat znajdziecie Państwo na stronie internetowej i facebookowej Gminy Dywity.